Hej, witajcie, siemanko, to jest mój już drugi odcinek na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę kolejny mechanizm. Dobra, to sobie wchodzimy na świat pierwsze. Co? Czekajcie, niech się załaduje. Nie miałam żadnej aktualizacji, że tak się bierze, ale nie wiem, o co chodzi. No to teraz może sobie trochę poczekamy. O, wreszcie. Ładuje się już. Już połowa prawie. O. Teraz to już będzie szybko. Już prawie 100. O, i dobrze. Teraz już nam się wczytuje świat. I możemy zaczynać. Jeszcze chwilka. Jeszcze troszeczkę. No szybciej ładuj się. O, no. Wczytywanie zasobów. To już szybko będzie. O, już wczytywanie. Dobrze, to możemy zaczynać. To jest nasz poprzedni mechanizm, co robiliśmy. Dobra, to teraz możemy sobie to skasować. Ale nie pamiętam trochę, jak to się robiło, ale pamiętam. Bierzemy sobie lepkie tłoki. Bierzemy sobie blok trawy. Bierzemy sobie, co tam było? Chyba redstone jeszcze. Płotki. O, i chyba... Dobra, później zobaczymy. Tutaj można to zrobić. To się robiło jakoś tak, że tu, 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 tu. Tak, teraz... Czekajcie, tu wezmę sobie tak. O, tak wezmę. I teraz chyba już będzie dobrze. Dobrze będzie. To teraz tu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Teraz tu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Dobra, jak już mamy... A nie, to się... A nie, to powinno się 2. Pomyliłem się z jednym. A, bo tu mam się... O, tak. Tu i teraz tu. O, tak powinno być. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak i tak. A tutaj powinienem jeszcze... A i tu jeszcze tłoki lepkie, dobra.
Tu to muszę zniszczyć. Tutaj muszę dać redstone teraz. Dobra, tak. Teraz tutaj już mogę zabudować. Tak, mogę już zabudować tutaj i dobra. Tu mogę zabudować. Teraz tutaj stawiamy płotki tutaj teraz. O, tak stawiamy płotki. Dobrze. Teraz bierzemy sobie naciskową płytkę. Jaką chcecie, ja sobie wziąłem drewnianą. Bierzemy tutaj te półpłytki. Dobra. Jak wchodzimy, to nie możemy wyjść. To jest już taka pułapka, że jak A, i tu powinienem dać. Tu jeszcze damy tutaj. Oj, źle. Tu. I tu. Dobrze, i teraz pułapka gotowa. I już nigdy nie wyjdzie nikt stąd. Bo to jest taka pułapka, że nigdy już nikt nie wyjdzie. Dobra, to co? Kończymy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem. Jak zostawicie subskrypcję z dzwonkiem i łapkę w górę, to będzie kolejny jeszcze fajniejszy film. To kończymy.